Witam. 1 lipiec 2024 rok. Godzina 11:54, prawie 12. I tak wygląda właśnie kosmogram. Bardzo interesujący. Rzadko kiedy taki się zdarza. <laughs> Nie, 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 nic podobnego. Ale trzeba przyznać, że jutro 2 Merkury wkracza do znaku Lwa. Dzisiejszy dzień jest pozbawiony w ogóle znaków ognistych, co daje taką troszeczkę stagnację i nieumiejętność działania. I ten cały tydzień będzie też taki. On nie będzie miał takiej siły przerobowej, takiej, wiecie o co chodzi, jakiejś takiego z pasją, tylko wyłącznie marzenia, pragnienia i dobre pranie myśli, co dalej z nami, jak zbudować, jak zaszaleć, żeby się udało. Z kolei Neptun, Saturn jest w rybach, no więc wiemy, że to znowuż to samo co i rak. I z kolei Saturn ostrożnie podchodzi do pewnych sytuacji, a ryby marzycielsko, no i tak sielsko, anielsko i wesoło jest. Co prawda Jowisz jest bardzo blisko osi akurat na tą godzinę i jest w bliźniętach. No wiemy o tym, że bliźnięta już były, ale funkcjonuje to jakoś tak dosyć, dosyć interesująco. Trzeba przyznać, że Dładasamsa dzisiaj jest wagi. Słońce oczywiście w raku, ale to od jutra jest rak. Przepraszam, rak jest od piątego, nie od jutra. Od piątego rozpoczyna się rak ten lunarny i on rozpocznie zupełnie nowe spojrzenie, ale o tym mamy czas. O tym będziemy rozmawiać za chwilę. Nie będziemy teraz konferować, bo szkoda czasu. Ale w raku mamy Merkurego, w tej chwili Wenus i Słońce. Słońce w tej wadze łączy się z wagą i dlatego te trudne wybory takie, ja mówię Dładasamsą, tak, no bo tutaj akurat Wenus jest w Koziorożcu, więc ona układa właściwie ten system cały, który jest i bardzo ciekawie układa. Zwróćcie uwagę, że dzieją się na świecie bardzo dziwne rzeczy. W ogóle wszystko, świat jest zadziwiający, ponoć brunatne kolory wchodzą w modę.
I ach i och, pani we Francji Le Pen i we Włoszech, nie pamiętam jak się nazywa ta Włoszka, ale też zaczyna dosyć dobrze i pogardliwie sobie działać. To wszystko zaczyna pracować tak troszeczkę nie w tą stronę, którą by chcieli ci rządzący. Podejrzewam, że tak się rozpocznie, ponieważ zbliżamy się do epoki coraz bliżej z każdym dniem, do epoki wodnika i ta epoka wodnika pokazuje właśnie tą różnicę, jaka jest pomiędzy epoką ryb. I to jest epoka, no co tu ukrywać, ale bardziej duchowości, bardziej tego wszystkiego, co jest niewidzialne. To znaczy intuicji, analizy, psychoanalizy, czy jeszcze jakieś. Z tego korzysta dzisiaj chociażby sztuczna inteligencja i to wszystko, co się dzieje. I mogłoby się wydawać, że to już jest właśnie to. To nie jest prawda, że to jest to. To jeszcze bardzo daleko do tego, bo to służy, to jest automat, to jest marzenie. Dzisiaj sztuczna inteligencja nie potrafi więcej niż ją nauczymy, ile jej damy, bo to nie jest jeszcze to działanie, że ona będzie nami rządzić. No, nami nie może nikt rządzić, a nie ma takiej możliwości ze względu na to, że chociażby my mamy zupełnie inne priorytety. I te priorytety trzeba umieć zlikwidować i umieć je zaanonsować. To jest najważniejsze, żeby można było umieć takie rzeczy zrobić, to trzeba dać jakąś szansę przestrzeni. Przestrzeń jest w tej chwili traktowana troszeczkę po macoszemu. To też ta przestrzeń, to jest ta lwiastość. Ta lwiastość, która pokazuje, że to wszystko, co się dzieje, to jest troszeczkę w takiej marazmie kulturowym i marazmie epiki dramatu. Tak by to trzeba było nazwać, ze względu na to, że dramat jest każdego dnia, ponieważ każdy ruch, który idzie od strony, przypuśćmy, władzy, jest nieprzemyślany. To nie jest prawda, że nie jest przemyślany, bo to wszystko, co się dzieje, jest tworzone w bardzo dziwny sposób i wymuszane to, co było za czasów Bismarcka chociażby. Mamy to, co dzisiaj najbardziej cierpimy my wszyscy, czyli tak zwany układ socjalny. Ten układ socjalny to jest emerytalny i ten emerytalny układ staje się dla nas obciążeniem, bo gdybyśmy tą emeryturę sobie sami odkładali, to byśmy mieli, ale ponieważ nie odkładamy sami sobie, to zaczynamy wpadać w jakiś kompleks mniejszości czy Inszości i nieumiejętności zrealizowania pragnień naszych, które w gruncie rzeczy, no co tu ukrywać, ale wśród moich znajomych już kilkanaście osób nie odbierze tej emerytury, a gdzieś te pieniądze no są. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest bardzo interesująca, uran jest nadal w byku, w Dładasamsie ryb, no więc on będzie tworzyć w tej chwili bardzo dużo ofiar. Ofiar i to takich ofiar wręcz działających na rzecz, no co tu ukrywać, ale to, co się dzieje w tej chwili, jest w rękach tego czasu teraźniejszego. Teraźniejszy czas jest określony pewnymi ramami. Te ramy to jest właśnie to, że jesteśmy w stanie <coughs> poważnego rozwoju i działania zmotywowanego właśnie z zachowaniem. To zachowanie, które w tej chwili jest, jest zachowaniem, które nie ma jakby odpowiednika. Te zachowania coraz bardziej widać, że one funkcjonują i co najciekawsze, że do tej pory one były niszczone jako zachowania wręcz niemoralne, a w tej chwili okazuje się, że one zaczynają prym wodzić w moralności. To się nazywa, ja nie chcę tutaj wymieniać, ale no, mnie nie odpowiada pewien ruch typowo naturalny, który jest naturą, jest, aby być we dwoje i mieć potomstwo i po to istnieje ten cały łańcuch, który nazywamy rzeczywistością, a tutaj nagle okazuje się, że pewne ogniwa chcą istnieć poza i chcą tworzyć nowe ogniwa. No jak to jest możliwe, jeżeli nie istnieje inna forma, jak forma zdecydowanego bycia we dwoje, bo w tym jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. I to jest problem, ale wiemy o tym, że do tego potrzeba no, tak zwanej płci odmiennej, a właściwie niezmiennej, no, a nie zmiana tylko stylu rozmowy i zmiana stylu nazewnictwa nagle zmieni nam coś, co będzie poza naszym. To nie jest epoka wodnika. Epoka wodnika polega zupełnie na czym innym. Epoka wodnika nie jest scharakteryzowana w tej chwili, ale od tysięcy lat ta epoka Ten odcinek jest i on zupełnie innymi prawami się rządzi niż te prawa, które chcą narzucić nam włodarze w chwili, kiedy na przykład przyglądam się kosmogramowi i kosmogram w tej chwili pokazuje pewne bariery językowe, kulturowe, pewne działania i nagle okazuje się, że te bariery mają być zlikwidowane i mają być właściwie wprowadzone no, koszulki jednego koloru i mundurek i niedługo powstanie to, że będziemy dążyć do tak zwanej wolności, ale wolności stworzonej przez nie nas, tylko kogoś. I to ten ktoś, kto będzie tworzył tą wolność, on będzie tworzył właściwie zagrodę, no trzeba by było powiedzieć folwarku zwierzęcego, bo już to no jest taka powieść i ta powieść zrobiła wielką furorę i dzisiaj dążę się do eksperymentu doktora Moreau i do jeszcze Wyspa doktora Moreau, pamiętacie o tym? No więc to trzeba też brać, a trzeba przede wszystkim zaistnieć w rzeczywistości. No więc ta rzeczywistość jest tutaj sformalizowana. Ta rzeczywistość jest taka, a nie inna. No więc tutaj nie możemy nie opierać się na kosmogramie jako na źródle prawdy, bo to jest uzależnione jest wyłącznie od interpretacji. Ale ta interpretacja jednak widzę, że po jakimś czasie, po jakichś przerwach, ona wraca cały czas do tego, do czego doprowadzają układy zodiakalne planet. Bo planety jednak nie oddalają się, tak jak powiedziałem, że akurat nie ma ognia w tej chwili. No ognia nie ma, ale za chwilę będzie ten ogień i ten ogień będzie bardzo spektakularny, więc jeżeli będzie ten ogień spektakularny, to będziemy mogli na ten temat dosyć sporo mówić. I o tym ogniu, który jakby nie było, jest akcją, ponieważ rozpoczyna się od barana, kończy się na strzelcu. Strzelec jest tą reakcją naukową, bo baran jeszcze jest pomiędzy lew, który zarządza tym wszystkim, więc jest to ten początek tworzenia czegoś, co nazywamy otwarciem, a nie pragnieniem marzeń, czy pragnieniem niezrozumienia tematu. Bo jak do tej pory widzę, że wiele osób rozpatruje niektóre rzeczy na kanwie swojej wyobraźni, a nie na kanwie rzeczywistości, która jest zapisana w planetach. I to jest prawda, że poznamy po planetach ruchy. Ja w tej chwili jeszcze nie posiadam tej pozycji w literaturze, gdzie właśnie jest podejście biblijne do planet, ale lada moment to uzyskam i wtedy spojrzymy sobie dokładnie, jak to wygląda z punktu, powiedzmy, że nawet naukowego, bo trzeba przyznać, że to wszystko, co się dzieje, dzisiaj się z kolei wciska nam taki moment, w którym zupełnie nie mogę zorientować się, o co tutaj chodzi. Chodzi o Anunnaki. Anunnaki nagle tutaj, że człowieka skonstruowano, że zrobiono ten jeszcze jeden gen w niektórych, przypuśćmy, działach. To jest po prostu zrobienie kastowości, tak jak, że jesteście wy, to jest, macie tyle genów, a my mamy tyle genów, a my mamy o jeden więcej gen. No więc to jest kompletna bzdura, bo w Rosji odkryto przecież tą księżniczkę, która jest starsza niż Anunnaki. Dla mnie to jest coś tutaj, coś, no ja rozumiem, że pewna nacja robi science fiction i robi kryminał z tego, ale to nie jest tak, jakby wyglądało. To jeszcze nie jest tak, bo tak to byśmy musieli, na przykład jeżeli ktoś mi mówi, że nagle zaistniał ogromny krok w kulturze, że człowiek zaczął myśleć, że człowiek zaczął... To nie jest tak szybko. Człowiek istniał od bardzo dawna, jeszcze za czasów dinozaurów. I inne zwierzęta też istniały. Czy inne zwierzęta doszły do jakiegoś spojrzenia czy rozumu? Oczywiście, że tak. My nie mamy dzisiaj kontaktu z delfinami, chociaż wojsko wykorzystuje. Tutaj zarówno amerykańskie, jak i rosyjskie. Rosyjskie na Morzu Barentsa korzysta z tych białych delfinów. Nie pamiętam, jak one się nazywają, bieługi chyba, jeżeli się nie mylę. Ale potem następnie korzysta się, no w tej chwili skorzystano chociażby z takiego czegoś jak takiego ssaka, który fruwa i od niego się rozpoczęła trzyletnia, no co tu ukrywać, ale historia, której byśmy nie chcieli jeszcze raz powtórzyć, ale ona była sparodiowana i zrobiona doskonale. I 99% społeczeństwa uwierzyło w to i dzisiaj mamy kłopot, ponieważ właściwie osób, które są w pełni świadome tego zjawiska, a dzisiaj już zaczynają dojrzewać ci, którzy poddali się temu reżimowi, to oni już nie mają wyjścia. Oni już są w tym reżimie, są w tej enklawie i jeżeli cokolwiek się stanie, to będą nadal funkcjonować w tym samym stanie, ponieważ już wiadomo, jaki jest mechanizm tak zwanego ach i och, czy tragedii i komedii. No więc ta tragedia może zamienić się w dramat tych wszystkich historii. I teraz, jeżeli patrzymy na wszystkie planety, na to wszystko, co się dzieje, to musimy poczekać do pewnego momentu, kiedy właśnie jest ta walka jednego i drugiego, co o dziwo, Polska jako naród, jako właściwie nie Polska jako Polska, tylko niektórzy Polacy nagle się budzą i o dziwo niektórzy nawet rządzący zaczynają zupełnie inaczej patrzeć na niektóre zjawiska, co mnie bardzo zaskoczyło. To jest między innymi pan prezydent Duda, który pojechał do państwa środka i tutaj tego raka zorganizował w taki sposób, że oczarował go i ten rak w tej chwili rozpoczyna myślenie nad tym, co będzie. Teraz my mamy historię taką, że nagle wstajemy i robimy jakąś zawieruchę, bo my w tych zawieruchach jesteśmy rewolucyjni i wyśmienici. Czy na Haiti, czy gdziekolwiek, gdzie byliśmy, zawsze robiliśmy te rewolucje fantastycznie. I te właściwie nie było podczas II wojny światowej, gdzie nie braliśmy udział po tej dobrej stronie, nie po tej złej, bo po tej złej to było bardzo łatwo brać. Tak brali Szwedzi, tak brali Norwedzy udział, tak brali Holendrzy, tak brali Francuzi, tak brali Hiszpanie, tak brali mnóstwo narodów brało w tym udział. I w rzeczywistości nawet Słowacy, przecież Słowacy też weszli do Polski, co to ukrywać, nie ma co tutaj traktować, że nie. I nagle nas chce się ujarzmić w jakiś sposób dosyć niefrasobliwy i zrobić w tej chwili działania, które są bardzo niebezpieczne i wcale się nie dziwię, że pan prezydent, tak samo pojechał w tą samą ścieżką, którą pojechał pan Jaruzelski w ciemnych okularach, kiedy groziło nam wstąpienie wojsk NRD-owskich i wojsk no te niemieckie oczywiście, za Honeckera i wojsk radzieckich na teren naszego kraju i podzielenie tego kraju, bo NRD już wtedy się dusiło. Zresztą to jest bardzo dziwny twór NRD. To trzeba przyznać, że oni mieli, mimo to, że mieli nie mieć armii, mieli armię i to jedną z najlepszych. NRD miało jedną z najlepszych, tak jak zresztą najbardziej ekspansywną armią była wtedy wówczas armia kubańska, a po kubańskiej była NRD-owska i NRD-owska była wypożyczana do różnych walk czy działań, nazwijmy to humanitarnych w ten sposób. I ona działała na terenie chociażby Afryki, czy gdzie indziej, czy w ogóle przebierani, jako przebrani działania. A i to musimy o tym mówić, bo nagle okaże się, że jesteśmy zupełnie niedoinformowani albo niepouczeni, a to jest najbardziej istotne i najbardziej ciekawe.
No dobra, ja to tam ja muszę, bo wcześniej się spotkamy, bo Ania na nocy.
Dobrze, akurat przeszli. I w tym momencie tutaj pokazanie tego wszystkiego, co się dzieje. W tym momencie, kiedy jesteśmy w raku i jesteśmy właśnie przez parę dni będziemy w tym 12 sektorze tego raka i tutaj, jeżeli mówimy o przed nowiem, oczywiście, bo jeszcze jesteśmy w bliźniętach i musimy w tej chwili rozważyć wszystkie atrybuty raka. Musimy zwrócić uwagę na to, że w tej chwili kręcimy tą ruletką świata i ta ruletka świata pracuje jednak w tym kierunku, którym jakby nie było. Wszystkie przepowiednie o tym mówią. Od ojca Popiełuszki do śpiącego proroka i kogo chcemy. To wszystkie opowiadają o pewnych ruchach. I te ruchy coraz bardziej jednak są eksponowane, tylko my, żebyśmy nie znaleźli się w tym kotle, który nam przygotowuje, no to się tak nazywa Anglosasi, ale to nie tylko Anglosasi, bo to jest taka stara nazwa, ja bym raczej brał pod uwagę właśnie tą mentalność enerdowską i tutaj enerdowskiego systemu działania, które Stasi, przecież pamiętacie dokładnie, co to było i jak oni postępowali, jak ich się bano chociażby w Rosji, a w Związku Radzieckim raczej, a nie Rosji, bo Rosja to jest teraz, a wtedy był Związek Radziecki, ale także, o czym się nie mówi, bardzo narozrabiali w Watykanie. To jest Watykan był pod tym względem i zinwigilowany dokumentnie. I teraz jeżeli patrzymy na to i teraz patrząc się, że był papież tej nacji i był teraz mamy drugiej nacji i mamy to wszystko, co się dzieje teraz, jak to wygląda i idzie to w stronę właśnie takiego, powiedzmy, że czego my nie lubimy, czego nienawidzimy, demoludu, to nagle okazuje się, że tutaj jest jakaś historia w rzeczywistości, prawda ukryta. No cóż, skończę teraz już tą moją wypowiedź. Zostawimy tą wypowiedź na czas przeszły, bo nie wiem, czy jutro będziemy rozmawiać o tym, czy będzie sens w ogóle o tym rozmawiać. Zobaczymy, jak to będzie klasyfikowane. Ja w tej chwili zostawiam Państwa z tymi przemyśleniami, abyście mogli uruchomić w sobie pewną dozę zorientowania się w tym, co nazywamy kreacją myśli. Bo kreacja myśli polega na doskonałej analizie. Analizie przede wszystkim pojęć i zachowań, w których uczestniczyliśmy. I dopiero jak wtedy będziemy uczestniczyć w tych działaniach, to będziemy mogli podjąć jakiekolwiek decyzje. W tej chwili decyzje są prowadzone jakby wielopasmowo, co nie świadczy o niczym dobrym, ale jedna rzecz jest, że świadomość tutaj, a historia, a przepowiednia jednak wygrywa z tym ruchem, który chce teraz objąć jakby siedzenie i władanie. Do zobaczenia. Do jutra prawdopodobnie.